Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym programie rozmawialiśmy o roślinach energetycznych. Słoma jest e, taką pozostałością, którą także można wykorzystać jako opał. W jaki sposób jest to uregulowane w przepisach?
Przepisy ustawy o podatku od towarów i usług przewidują w przypadku dostarczania słomy, i to bez względu na to, w jakim celu ta słoma będzie dostarczana, stawkę ośmioprocentową. Na początku roku istniała pewna wątpliwość, którą wyrażali rolnicy, czy jednak tutaj nie byłaby właściwa stawka ta jeszcze niższa, czyli pięcioprocentowa.
Z czego wynikały te wątpliwości?
Problem polegał na tym, że wcześniej, czyli przed rokiem dwa tysiące jedenastym, słoma korzystała z opodatkowania, tak jak i żywność, ze stawki siedmioprocentowej. W roku dwa tysiące jedenastym nastąpiła zmiana ustawy i tu rolnicy w pewien sposób oczekiwali tego, że słoma zostanie opodatkowana stawką niższą, czyli tą pięcioprocentową. Tu wątpliwości już rozwiał minister finansów, wydając odpowiedź na interpelację poselską, gdzie wyraźnie stwierdził, że dostawa słomy jest opodatkowana stawką V A T wynoszącą osiem procent i nie mamy tutaj w tym zakresie no w zasadzie już żadnych wątpliwości w tej chwili.
Dziękuję za wyjaśnienia. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia za tydzień.